Tej nocy zgładzono wolność w katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano wrzesień. Związano do tyłu ręce, by w obecności kata nie mogła ich wznieść błagalnie do Boga i do świata. Zakneblowano usta, by w tej katyńskiej nocy nie mogła błagać o litość, ni wezwać znikąd pomocy. W podartym żołnierskim płaszczu martwą do rowu zepchnięto i zasypano ziemią, krwią na wskroś przesiąkniętą. By zmartwychwstać nie mogła, by nikt się nie domyślił, by nikt się nie doszukał tej samotnej mogiły, tych prochów i tych kości, świadectwa największej zbrodni i największej podłości. Tej nocy zgładzono prawdę w katyńskim lesie, bo nawet wiatr, choć był świadkiem, po świecie jej nie rozniesie, bo tylko świt, który wstawał na kształt różowej pochodni, mógłby wyjawić światu sekret ponurej zbrodni. I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zgładzić i woła o sprawiedliwość i prawdę po świecie niesie. Prawdę o jeńców tysiącach zgładzonych w katyńskim lesie.